Moje psy Jasper i Holly the Collie są tak dobrze opiekowane, że często patrzę na nie i mówię: Boże, jakbym chciał być tobą. Obsypywane pieszczotami i smakołykami spędzają całe dnie zwinięte w kłębek w łóżku, bez żadnych zmartwień. Zasługują na wszystkie rozpieszczenia na świecie, popatrz na nie, na miłość boską. Większość współczesnych psów to darmozjady. Obecnie psy mają znacznie więcej możliwości pracy niż te dostępne w średniowiecznej Europie, takie jak psy przewodniki czy policyjne. Wróćmy w czasie do średniowiecza i dowiedzmy się, dlaczego psy były wskaźnikiem statusu społecznego, dlaczego Kościół ich nie akceptował i jak ciężko niektóre z nich pracowały. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Miłość do psów. Mnich i filozof Bartłomiej Anglicus napisał traktat o właściwościach rzeczy około roku tysiąc dwieście czterdzieści. Była to wczesna forma encyklopedii, podzielona na dziewiętnaście ksiąg. W jednym z wpisów zatytułowanym Dekan, Anglicus daje nam wprowadzenie do zwierzęcia znanego jako pies, stwierdzając, że cytuję, nic nie jest bardziej pilne i inteligentne niż pies, ponieważ ma więcej inteligencji niż inne bestie. A psy znają swoje własne imiona, kochają swoich panów, bronią domów swoich panów, dobrowolnie narażają się na niebezpieczeństwo śmierci dla swoich panów, biegną, aby zdobyć zdobycz ze swoimi panami i nie opuszczają martwego ciała swoich panów. Z tego łatwo zauważyć, jak bardzo Anglicus ceni psa, chwaląc jego inteligencję i uważność, pokazując te cechy, odnosząc się do lojalności zwierzęcia wobec swojego pana. Nie tylko są świadomi swojego własnego imienia, ale kochają swojego właściciela, pracują z nim ramię w ramię i są gotowi ryzykować własne życie dla swojego pana, a nawet odmawiają opuszczenia jego ciała, jeśli powinien umrzeć. To prawda, że zwłaszcza w późnym średniowieczu psy były wszędzie, ale nie były postrzegane tylko jako użytkowe. Były również uważane za symbole statusu i ukochane towarzysze. Większość ludzi wciąż używała psów do ochrony i pasterstwa, zadań wykonywanych od tysiącleci. Sokolnictwo i polowanie były popularne wśród zamożnych mężczyzn, podczas gdy wytworne damy trzymały je jako zwierzęta domowe. T R I U L K.
W trzynastym wieku hrabia Robert z Artois, siostrzeniec francuskiego króla Ludwika dziewiątego, trzymał wilka, cytuję, nie do polowania, ani na jedzenie, ani do ochrony, ani dla duchowego czy dotykalnego towarzystwa, ani dla niczego innego, tylko jako symbol swojej niesamowitej szlachetności. Ten wilk byłby niezwykłym wyrazem władzy, nawet bardziej niż jeden z groźnych psów stróżujących, takich jak mastiff. W średniowieczu wilki były wyjęte spod prawa, w przeciwieństwie do udomowionych zwierząt, które prawnie podlegały swoim panom. Wilki zamieszkujące lasy Europy stanowiły poważne zagrożenie dla zwierząt hodowlanych i ludzi. Prawdą jest, że znane były z pojawiania się na polu bitwy po walce, aby żerować na zwłokach koni i ludzi oraz atakować zwierzęta gospodarskie. Atakowanie i zjadanie ludzi przez wilki było rzadkie. Istnieje niewiele udokumentowanych przypadków. Pod koniec średniowiecza, ze względu na połączenie wylesiania i polowań, zostały systematycznie wyeliminowane w Anglii. Wilki były jednym z najbardziej temowanych zwierząt w średniowieczu, a hrabia Robert zbudował reputację na wybrykach swojego zwierzęcia. Prawdopodobnie wilka znaleziono jako szczenię podczas polowania. Kiedy wilk zaczął zabijać zwierzęta hodowlane okolicznych chłopów, hrabia Robert z chęcią zrekompensował straty, utrzymując swój status posiadacza dzikiego zwierzęcia. Szczycie wilka. John Caius, lekarz i uczony z szesnastego wieku, opisał hierarchię psów w swojej książce De Canibus. Na szczycie listy umieścił psy myśliwskie, jak ogary, których doskonały węch zmuszał je do tropienia zwierzyny przez długie aleje, zaułki i męczące trasy. Były niezbędne do upolowania dzików i jeleni. Greyhound, znany średniowiecznym jako biegowy pies, był szczególnym ulubieńcem, podziwianym za niesamowitą szybkość. Chociaż termin biegowy odnosił się do psów, które polowały za pomocą zapachu, a nie prędkości, idealnych do śledzenia i łapania zające i jeleni. Termin Greyhound obejmował mnóstwo ras, od małego włoskiego psa gończego po olbrzymiego irlandzkiego wilczarza. Greyhound był ulubionym psem królewskim, a francuski książę Bury lamentował, że największym problemem z psami jest to, że nie żyją wystarczająco długo. Znakomita, trafna uwaga. Flamandzki pisarz Theodoric z Sint-Truiden zdecydowanie bardzo kochał swojego psa, ponieważ poświęcił mu wiersz w dwunastym wieku. Wiersz zaczyna się od wezwania do innych psów, aby opłakiwały, opłakiwały, bo bezlitosny nie żyje. Pochwała kontynuuje chwalenie psa, który był jak mały szczeniak, a całe jego życie polegało na dawaniu radości swojemu panu. Markiz Mantui z piętnastego wieku, Ludovico trzeci Gonzaga, miał co najmniej dwa psy, jednego o imieniu Rubino, drugiego Bellina.
Po śmierci Rubina Ludovico był tak poruszony, że pochował psa w trumnie i ufundował nagrobek dla ukochanego pupila. Wiele średniowiecznych nagrobków i mosiężnych płyt przedstawiało psy. Kobiety często miały na swoich nagrobkach przedstawienie psa u swoich stóp jako symbolu lojalności i oddania swoim mężom. Podobizna psa lub psów, ponieważ często były one w parach, czasami była kompletna z obrożami i małymi dzwonkami. Gdy chorowały, nie żałowano środków na zapewnienie im najlepszej dostępnej opieki weterynaryjnej. Gaston trzeci hrabia Foix napisał w czternastym wieku podręcznik łowiecki z instrukcjami dotyczącymi właściwej opieki nad psami gończymi. Książę Ludwik pierwszy Orleański modlił się o boską interwencję, ofiarując dary w sanktuarium świętego Huberta, gdy jego sfora myśliwska zachorowała. To nie tylko w Europie psy były tak bardzo kochane. Perski urzędnik i lekarz Ibn al-Masuban, który mieszkał w Bagdadzie i wydawał się mieć właściwe pomysły, napisał książkę o wyższości psów nad wieloma osobami noszącymi ubrania w dziesiątym wieku. Traktat rozpoczyna się w formie listu do przyjaciela. Rozpoczyna się od skargi na to, jak pogarsza się zachowanie ludzi i że nie są już wiarygodni ani godni zaufania. Następnie Al-Masuban zaczyna dyskusję na temat psów, które jego zdaniem są o wiele lepsze od ludzi pod wieloma względami. Używa zbioru kilku wierszy i opowieści, które pokazują, cytuję, wierność psa, jego wrodzoną życzliwość i niezłomną obronę swojego pana, a także jego doświadczenie, cierpliwość, szlachetność, cudowną zaradność i wyjątkową użyteczność. Rzeczywiście wysokie pochwały. Historie ukazują, że na Bliskim Wschodzie psy trzymano nie tylko do polowań i stróżowania, ale również jako zwierzęta domowe. Stwierdził, że, cytuję, psy dobrze znają swoich panów i reagują na swoje imiona oraz wiedzą, gdzie są ich domy. Jeśli są wypędzane, wracają. Jeśli są głodzone, znoszą to cierpliwie, a jeśli są źle traktowane, znoszą to. Do cnót psa należy to, że podchodzi i patrzy swojemu panu prosto w oczy, że kocha swojego pana i podchodzi do niego bardzo blisko. Czasami pies nawet bawi się ze swoim panem i dziećmi swojego pana, delikatnie je gryząc, nie raniąc ich, ani nie pozostawiając na nich żadnych śladów. Po to są przyjaciele. Wraz z myśliwymi Caius umieścił również łagodne pieski na kolanach na szczycie hierarchii społecznej w swoim traktacie o angielskich psach. Określane jako delikatne, schludne i ładne, plasowały się powyżej prostackich kundli, ale poniżej psów myśliwskich, gdyż były mile widziane w szlacheckich domach. To szczególnie szlachcianki lubiły trzymać te ozdobne psy, które nie tylko służyły jako towarzysze i dostarczały pocieszenia i rozrywki dla swoich pań, ale także podkreślały ich wyrafinowanie i rangę społeczną.
Choć psy na kolanach były znane już w starożytnym Rzymie, teraz są nowym, pożądanym i cenionym nabytkiem ze względu na swoją żywiołowość i zdolność do zabawiania właścicieli. Niewielkie rozmiary czyniły je doskonałymi do pieszczot i przytulania. W rzeczywistości im mniejsze, tym lepsze. Szczenięta były idealne, jak mówi, cytuję, im są mniejsze, tym więcej przyjemności sprawiają. Te małe psy przypominały mopsy, które znamy i kochamy dzisiaj, ale z dłuższymi nosami. Uszy mogły być opadające lub krótkie, a ogony długie i puszyste. Nie występowały skrajności cech, takie dość jak krótkie nogi jamnika czy cechy spłaszczenia charakterystyczne dla ras o płaskiej twarzy. Jednak jeden ze współpracowników kroniki holenderskiego Szopa z szesnastego wieku nie był przekonany i oskarżył psy o bycie, cytuję, narzędziami głupoty do zabawy i kokietowania, marnując skarb czasu, aby odciągnąć umysły kobiet od bardziej godnych pochwały ćwiczeń. Chociaż można by powiedzieć, że w obliczu często surowych realiów życia w średniowieczu, psie figle były prawdopodobnie mile widzianą odskocznią. Kościół katolicki również nie darzył zwierząt domowych sympatią. Uważano, że hodowanie psów odciąga od religijnego poświęcenia, szczególnie gdy w średniowieczu zabierano je do kościoła. W czternastym wieku spowodowało to, że arcybiskup Yorku ogłosił, że, cytuję, przeszkadzają w służbie i utrudniają oddanie zakonnic. Jedne z klasztorów wprowadziło regulacje przeciwko psom i szczeniętom, ponieważ, cytuję, czasami przeszkadzają w służbie swoim szczekaniem i czasami drą księgi kościelne. Nie pomogło to sprawie, gdy jeden autor napisał, że pies ostrzegałby swoją panią i jej kochanka o nadchodzącym panu, a on uważał to za godną pochwały cechę. Blues pracującego psa. Dla tych psów, które nie były tak dobrze hodowane i rozpieszczane, była praca do wykonania. Niektóre pracowały w kuchniach, kontrolując swojego właściciela, by stworzyć idealne danie. Zaraz, nie, to fabuła filmu Ratatouille. W kuchniach stosowano kółka do obracania mięsa pieczonego nad ogniem narożnie, by zapewnić jego równomierne upieczenie. Inne wykonywały akrobacje, aby zachwycić tłumy i zarabiać pieniądze dla, cytuję, ich włościanych mistrzów w miastach i miasteczkach. Wczesny typ bull terriera, jeden z popularnych psów, był używany do pędzenia zwierząt gospodarskich z farmy do rzeźni. Były tanie w utrzymaniu, ponieważ żyły z odpadów ze zabić zwierząt. W Southampton ława przysięgłych skarżyła się, że rzeźnicy rzucają głowy wołów swoim psom na ulicy ku irytacji ludu królewskiego i wbrew uczciwemu porządkowi miasta. Te typy psów były również używane do walk z bykami i niedźwiedziami, gdzie nosiły kolczaste metalowe obroże i były zmuszane do walki z dużo większymi zwierzętami.
W Szkocji każdy, kto zabił jednego z dużych, dobrze wyszkolonych domowych hunów, był zmuszony zająć ich miejsce na następny rok. Mastiffy były najcenniejszymi psami ochronnymi, opisanymi przez Kajusa jako ogromne, uparte, mroczne i żądne, zdolne do wzbudzania strachu i terroru swoim potężnym szczekaniem. Były używane do zabezpieczania London Bridge i często zamykane na sen w ciągu dnia, aby były bardziej czujne w nocy. Inne prawa zakazywały osobom bez dochodu z ziemi posiadania psów myśliwskich, ponieważ mogły one pomagać w kłusownictwie w królewskich lasach i ukrywać buntownicze intrygi podczas polowań. Wszelkie uciążliwe psy były szybko likwidowane. Niektóre dzikie kundelki również atakowały ludzi, a wiele środków zaradczych w książkach kucharskich jest tego dowodem. Średniowiecze to czas, kiedy ludzie w dużej mierze polegali na zwierzętach w większości spraw. Rolnictwo, wojna i transport – wszystko wymagało ich pomocy. Często mówi się, że charakter człowieka można ocenić po tym, jak traktuje zwierzęta. Wiele osób w średniowieczu kochało psy tak samo jak my obecnie. Być może przetrwanie jako pies w średniowieczu wyglądałoby dokładnie tak, jak teraz, gdzie dobrobyt, komfort i miłość zwierzęcia w dużej mierze zależą od charakteru ludzkiego właściciela, z którym się zwiąże. Dzięki za oglądanie Szaleństwa Średniowiecza. Pogłaszcz psa ode mnie i subskrybuj, jeśli film się spodobał. Nowe odcinki co piątek. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia. Do następnego spotkania. Na zdrowie.